Strefa Gazy, kompletnie zniszczona, ma szansę na jakieś nadzieję na przyszłość, bo został zawarty rozejm, ale do pokoju daleko. I oczywiście wielka sprawa dla Izraela, że uwolniono zakładników, Palestyńczyków też sporo wróciło z więzień izraelskich, natomiast te dwie zwaśnione strony są tak głęboko skłócone, tak głęboko podzielone przez dziesiątki lat, że znalezienie rozwiązania docelowego jest bardzo trudne, niemożliwe bez zaangażowania Amerykanów, również i rozejmu by nie było, gdyby nie prezydent Trump, który po prostu przycisnął premiera Izraela, ale muszą się też włączyć państwa arabskie, co robią? No dlatego, że nie ma łatwego rozwiązania, bo po stronie palestyńskiej brakuje tak naprawdę liderów, brakuje też jasnej decyzji, kto reprezentuje dzisiaj społeczeństwo palestyńskie, z kim należałoby rozmawiać o budowie tego państwa palestyńskiego. A jednocześnie obecne władze Izraela nie chcą rozwiązania dwupaństwowego. Do pokoju bardzo daleko w Gazie i w ogóle w obszar Palestyny i cały Bliski Wschód jest dalej w ogniu. Na pewno nie będzie proste wypracowanie rozwiązania docelowego, aby pomiędzy Palestyńczykami, czyli Arabami mieszkającymi w Palestynie i Izraelem zapanował trwały pokój. Od dziesiątek lat tego nie ma. A jednocześnie strefa Gazy kompletnie zniszczona. No trudno sobie wyobrazić, że ona będzie mogła w taki sposób jak sprzed tej wojny funkcjonować, więc szuka się rozwiązania też terytorialnego, innego. Ale do pokoju bardzo daleko. W strefie Gazy nie ma jak normalnie funkcjonować i pierwsze działania, które tam będą podejmowane, będą dotyczyły umożliwienia ludziom jakiejś takiej w ogóle bazowej egzystencji w sytuacji, kiedy um, duża część tego terytorium um, jest po prostu zniszczona. A jednocześnie przy takich zawirowaniach zawsze mogą się zdarzać przecież przestępstwa, grabieże, więc też trzeba pilnować takiego zwykłego porządku w tej społeczności. To jest ponad dwa miliony ludzi, którzy nie zamierzają opuścić swojego miejsca na ziemi, pomimo tej potwornej wojny. No i będzie pytanie, jak im zorganizować na nowo życie, ale jednocześnie to się absolutnie też nie uda, jak nie będzie jednocześnie nie tylko ta misja stabilizacyjna, ale przede wszystkim nie będzie dyplomatycznych rozmów dotyczących jakiegoś trwałego rozwiązania, bo ten rozejm jest bardzo, bardzo kruchy. On w każdej chwili może zostać zerwany.